Stefan Mierzwa, emigrant z Rakszawy, twórca Fundacji Kościuszkowskiej. Film zrealizowany w ramach projektu Na emigracyjnych szlakach wczoraj i dziś programu Akademia Orange Fundacji Orange. Projekt zrealizowany przez Muzeum Okręgowe w Rzeszowie, którego celem było przeprowadzenie warsztatów etnograficzno-filmowych dla trzydziestu uczestników podzielonych na sześć pięcioosobowych zespołów oraz powstanie minimum jednego materiału filmowego w zespole.
Serdecznie dziękuję, że zgodziłyście się odpowiedzieć na kilka moich pytań dotyczących wyjazdu do U S A. A rozmawiam z Joanną Hibel i Patrycją Sroczek. Kto pomógł zrealizować Wam marzenie o wyjeździe do Stanów Zjednoczonych?
Myślę, że przede wszystkim należy tutaj wspomnieć o postaci Stefana Mierzwy, założyciela Fundacji Kościuszkowskiej, który urodził się w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku w Rakszawie, dokładnie na Kątach Rakszawskich, w wielodzietnej rodzinie. No i właśnie po ukończeniu osiemnastego roku życia, w poszukiwaniu lepszego życia, wypłynął do, w podróż do Stanów Zjednoczonych. Tam podjął studia, ukończył je z wysokim stopniem. No i właśnie wtedy pojawiła się u niego myśl założenia fundacji w celu pomocy studiowania polskim studentom za granicą, a dokładnie, prawda, w Stanach Zjednoczonych. No i w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym założył Fundację Kościuszkowską.
Na co przeznaczałyście wolny czas?
W pierwszym tygodniu, przynajmniej dla mnie, było to trochę wyczerpujące, zmiana czasu. I w pierwszym tygodniu praktycznie ja cały czas odsypiałam, ale już po, w drugim tygodniu, kiedy się przyzwyczaiłyśmy, dużo zwiedzałyśmy, chodziłyśmy bardzo dużo, miałyśmy bilety na metro, więc wszędzie jeździłyśmy, a gdzie się nie dało, to tam dochodziłyśmy.
Czy miałyście wolny czas, aby zwiedzić Nowy Jork?
Tak, no ogólnie dużo, dużo czasu spędzałyśmy na, na zwiedzaniu Nowego Jorku. Może z takich najważniejszych rzeczy można wymienić na pewno yy, zwiedzałyśmy, dość często byliśmy na dzielnicy zwanej Times Square, ponieważ znajdowały się tam no, naj, najlepsze sklepy. Yy, byliśmy w Central Parku, w World Trade Center, yy, mogliśmy podziwiać Statuę Wolności. Yy, przepłynęłyśmy się statkiem, prawda, po oceanie. Yy, udawałyśmy się też na zakupy do Chinatown, czyli do chińskiej dzielnicy Nowego Jorku.
Chyba takim ciekawym było zwiedzanie Rockefeller Center.
Tak, Rockefeller Center szczególnie, bo poszliśmy tam właśnie w nocy i, i mogłyśmy właśnie podziwiać całą panoramę Nowego Jorku.
Co najbardziej Was zaskoczyło, a co przeraziło?
Myślę, że najbardziej przerażające dla mnie było właśnie ta różnica kulturowa, bo wiadomo, przyjechałyśmy, nikt słowa po polsku, prawda? Niby się tego języka angielskiego uczyłyśmy, aczkolwiek to nie jest to samo, co posługiwać się nim cały czas, prawda? Przerażające też dla mnie był właśnie ten ogrom wielkiego miasta, prawda? Z takiej małej wsi do tak ogromnego miasta, no to jest właśnie przerażające. Przerażające był też dla mnie brud na ulicach, bo Nowy Jork jest piękny, ale w nocy jednak zamienia się troszkę, no przynajmniej się wydaje, wysypisko śmieci i takie troszkę jednak i straszne miasto właśnie.
Wysypisko śmieci.
Też widać w wielu miejscach biedę na ulicach, prawda, ludzi żebrą-, żebrzących, bezdomnych. No i myślę, że to było najbardziej dla mnie przerażające.
Mi natomiast najbardziej podobało się to, że ludzie byli bardzo otwarci. Każdy, kiedy tylko powiedziało się, że coś cię boli, każdy pytał, co się stało, jak ci mogę pomóc.
Był to dla Was pierwszy lot samolotem?
Dla mnie tak, pierwszy.
Dla mnie nie, ja już wcześniej latałam samolotem.
Jak, jak wyglądała Wasza współpraca z Fundacją Kościuszkowską na miejscu w Stanach Zjednoczonych? Jakiego rodzaju mia- miałyście zajęcia?
Nasza współpraca z fundacją wyglądała następująco. Mianowicie raz w tygodniu musiałyśmy zgłaszać się do fundacji, opowiedzieć, jak nam mija pobyt, czy mamy jakieś problemy. No i fundacja też była w, w ciągłym kontakcie ze szkołą, prawda, w której żeśmy się uczyły. Zajęcia w szkole wyglądały tak, że należałyśmy do trzech klas jakby, trzech, czterech klas.
Dzieliły się.
I dzieliły się właśnie na zajęcia gramatyczno, z gramatyki i pisania, z czytania i mówienia oraz słuchania i pisania.
Mam nadzieję, że dzięki Waszej przygodzie inni uczniowie oraz absolwenci Szkoły Podstawowej numer dwa imienia Stefana Mierzwy dowiedzą się o Fundacji Kościuszkowskiej oraz odnajdą sens w nauce języka angielskiego, aby w przyszłości starać się o wyjazd na stypendium.